Przed nami totalny remont w undergroundzie, w basemencie, w piwnicy, gdzie musimy wszystko zedrzeć, wygładzić, doprowadzić nowe instalacje, bo tam będzie znajdowała się sypialnia.
Na program zaprasza Magnat, producent ceramicznych farb do wnętrz z gwarancją plamoodporności.
Showroom Radzymińska to jest takie miejsce na mapie Warszawy, gdzie można przyjechać, napić się dobrej kawy i co najważniejsze wybrać wszystko, co potrzebujemy na podłogi, ale nawet, nawet na ściany, bo się okazuje, że przyjechałam po rzeczy na podłogi, a wychodzę jeszcze z dwiema tapetami. Tak to bywa w fajnych miejscach. Bardzo dużo rzeczy obejrzałam i muszę się skonsultować z Michałem, ponieważ potrzebuję fachowego doradcza.
Tak jest.
Michał, mamy podłoże różnego typu, bo mamy schody do piwnicy, a w piwnicy zaadoptowane miejsce na sypialnię.
Świetnie. Poradzimy sobie z tym. Na schodach proponujemy w mieszkaniach prywatnych wykładzinę dywanową. Fajnie to ociepla pomieszczenie i jest cicho. Nie słychać, jak ktoś biega po schodach. A w piwnicy albo wykładzina dywanowa, albo panel winylowy. Były problemy z wilgotnością, bo czasami jest.
Rozwiązany problem z wilgotnością.
No to bardzo prosta sytuacja. Przyjeżdżamy, wylewamy masę wygładzającą i montujemy panel winylowy klejony. Bardzo fajna sprawa, bo jest cichy, nie puka, super struktura drewna. Jak się przyklei, jest jak drewno.
Na program zaprasza sponsor. Firma Kratki, producent ekologicznych wkładów kominkowych i urządzeń grzewczych.
Duże łóżko, ogromny materac dwieście na dwieście. Wygodne spanie, komfortowe łoże, można powiedzieć. I kołderka, kołdra dwieście dwadzieścia na dwieście. Duża, ogromna, która przykryje i ociepli śpiących tutaj. Juuu! Mamy jeszcze duże poduszki oczywiście, bo niektórzy lubią małe, a niektórzy lubią duże. Duża poducha w rozmiarze siedemdziesiąt na osiemdziesiąt. Świetnie pasuje do tego dużego łóżka.
Pobierz darmową aplikację InSbay. Przeglądaj i kupuj produkty z programu Szybkie Metamorfozy. InSbay.
Można się ogrzać przy tym biokominku. To, to grzanie jest naprawdę dosyć duże. Jest mi tutaj już cieplutko. Biokominki to świetne rozwiązanie do pomieszczeń, gdzie nie mamy możliwości podłączenia do instalacji. Możemy go stawiać w dowolnym miejscu. Biokominki portalowe przy okazji mają bardzo ładną formę. Ten o nazwie Legionizm, klasyczna, klasycznie stylizowany, ale bardzo prosty. Występuje w wersji białej i czarnej. Legionizm firmy Kratki. Bardzo ładnie tutaj wygląda, aranżacyjnie świetnie pasuje. Dowolność ustawiania biokominków to jest ich bardzo duży plus, ale również zaletą jest to, że ogień, którym opalamy, jest ogniem prawdziwym i można mu dodać na przykład troszeczkę zapachu, więc mamy przy okazji efekt nie tylko ciepła, ale też ładnego zapachu, który z tym ciepłem się roznosi po pomieszczeniu. Do, można dogrzać pomieszczenie, co tutaj w piwnicy myślę, że zimą będzie bardzo dużym plusem. Lampki Yeelight do sypialni. Świetnie sprawdzą się dwie. Taka lampka, którą załącza się do gniazdka przy łóżku. Jest to lampka nocna, malutka, sensoryczna, z czujnikiem światła. Ma dwie opcje. Jedna, która wyczuwa czujnikiem zmierzchu, że jest ciemno i wtedy się delikatnie zapala. A druga opcja przy włączeniu przycisku stałe zapalanie. Sprawdza się w sypialni, jest świetna też w pokojach dziecięcych, na klatkach schodowych. Wystarczy ją tylko włączyć do gniazdka. Jest bardzo ładna, elegancka, ma bardzo ładny design, świeci delikatnym, ciepłym światłem.
Włączymy ją na stałe. A druga rzecz to y, moja ulubiona. Jest to bezprzewodowa ładowarka, lampka, którą można sobie trzymać przy łóżku i ładować y, telefon. Oczywiście obiema lampkami można regulować za pomocą aplikacji. Natomiast są to lampki Yeelight, lampki inteligentne. O stanie ładowania telefonu samej lampki poinformują nas sprytnie umieszczone diody. Bardzo ładny, elegancki design. Obie lampki stworzone z materiałów o najwyższej jakości.
Sponsorem odcinka Szybkich Metamorfoz jest Yeelight, producent inteligentnego oświetlenia do Twojego domu.
Sypialnia. Nietypowa, ponieważ znajdująca się w miejscu, w którym jeszcze dwa miesiące temu była piwnica. Dwie rzeczy się tu wydarzyły, bardzo istotne. Jedna to okno oczywiście, które powiększyliśmy z takiego małego do bardzo, bardzo, bardzo dużego. A druga sprawa to jest sufit podwieszony, który stanowi półkę na ledy. I wygładzony sufit, doświetlony tymi ledami, możemy sobie regulować natężenie tego światła. Uzyskaliśmy optyczną sztuczkę, która nam powiększa ten sufit. Tak naprawdę w, w piwnicy mamy dwieście trzydzieści centymetrów wysokości, a wydaje się z tym sufitem, że jest tak o czterdzieści centymetrów wyżej. Sypialnia jest zrobiona zupełnie od nowa, ściany zostały wygładzone, mamy nową podłogę, mamy ogrzewanie podłogowe. Na podłodze znajduje się bardzo fajny panel winylowy, który wygląda jak deska. Zostawiliśmy stare drzwi, ponieważ nam się podobały. Po prostu je pomalowaliśmy. Łóżko przywędrowało tutaj z innego pomieszczenia. Bardzo ładny kolor, który jest taką bardzo ciemną oliwką. W garderobie znajduje się lustro, które jest kompletem do łóżka i całkiem dużo szaf, które również są dodatkowo podświetlone. Musieliśmy tutaj trochę kombinować z tymi szafami. Część garderoby, która została zrobiona na zamówienie, to są ukryte rury. Ale dzięki temu, że mamy małe okienko, mamy tu dobrą wentylację. Garderoba jest dosyć duża, mamy tutaj szuflady, mamy tutaj uchwyty na, na spodnie. Dwie osoby spokojnie się tutaj zmieszczą. Garderoba w kolorze ciemnej oliwki. Ponieważ sypialnia znajduje się w piwnicy, to musieliśmy zadbać o to, żeby zejście do piwnicy nie było zejściem do piwnicy. Dlatego na betonowych schodach położyliśmy wykładzinę. Jest ona położona w ten sposób, że każda część jest cieplutka i miękka. Bardzo ładny beżowy kolorek. Podkreśliliśmy czarnym wykończeniem, a kolor, który znajduje się z boku, jest to kolor, który także pojawia się w korytarzu i w sypialni. Więc mamy ładne, miękkie przejście do, do pokoju w piwnicy.
I kropka nad i, czyli kontakty. Tutaj kontakt Simon, kolekcja Premium pięćdziesiąt cztery, metalowa, satynowa ramka i złote klawisze.
Na program zaprasza Magnat, producent ceramicznych farb do wnętrz z gwarancją plamoodporności.
Na program zaprosił sponsor, firma Kratki, producent ekologicznych wkładów kominkowych i urządzeń grzewczych.
Sponsorem odcinka Szybkich Metamorfoz jest Yeelight, producent inteligentnego oświetlenia do Twojego domu.